Dzień dobry Państwu, otóż jest pierwszy dzień tego takiego ciepła. Ja idę teraz do barci sprawdzić, czy pszczoły żyją i czy są niezaperzone. I tu może zrób ten, ponieważ tu już, proszę Państwa, na śniegu są ślady, że one się, pszczoły się już tutaj wypróżniają. Tu może o następny, zobacz tutaj. To znaczy, że te pszczoły mi tu w barci żyją. No teraz podejdziemy do barci. Pszczoły. A teraz tu możemy sfotografować. Tu jest około dwunastu czternastu stopni, nie deptaj może tutaj. I tu pokaż teraz na dole. Tu na dole. One siadając na ziemi, na śniegu, one często zamarzają. I wtedy trzeba taką pszczołę, yy, o, jak ją tu pstrykniemy do góry, to może poleci. O, spadła. Natomiast o co chodzi? Wyciągając na świeżo taką pszczołę, ona niekoniecznie jest martwa. Jeżeli ją zagrzejemy w ręce, a ona tu świeżo wpadła, wtedy ona zagrzana jeszcze może namorzyć i wtedy do barci wróci. Dobra, ja łapę te pszczoły, bo szkoda ich. Tu na rękę. No, otóż ja tu je pozbierałem, zagrzałem w ręce i proszę, one już odlatują żywe, no ta jeszcze nie, ta jeszcze nie, ale o, tu już mnie jedna dziabnęła. One już sobie tak zagrzane wracają do, do barci. Ja ich teraz nie będę otwierał, nie będę tego gniazda czyścił, tamtego dołu, bo to trzeba im teraz podać tak zapobiegawczo, taki środek się podaje, miód, miód pitny, woda, to je, że tak powiem, obczyści. No i te wszystkie czynności <laughs> to trzeba jeszcze raz wykonać, podciąć i, i obsłużyć.